Witam wszystkich, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku chciałbym po raz pierwszy zająć się tutaj siewami kukurydzy, ale do tego potrzebuję kupić sobie specjalny siewnik punktowy, ponieważ jeszcze nie kupowałem. No. To jest kurczę porządny siewnik marki Kverneland, dziewięć metrów. Tylko najpierw oczywiście trzeba go napełnić nawozem. Został trochę z poprzedniego, zostało trochę z poprzedniego odcinka, to wykorzystam. Okej. Jeszcze kupię paletę. Yy, paletę worków ziarna. Dobra. Siewnik pełny. sto procent nawozu, sto procent ziarna. Ustawię od razu sobie słonecznik. I jedziemy na pole. Co, co ten ciągnik tak wolny? A nie, dobra. Dobra, jedzie chyba jakoś. Tutaj zatrudniłem pracownika, żeby rozsiało mi tutaj wapna na tym polu, ponieważ już wymaga, yy, wymaga tego wapna. Jak skończy tutaj rozsiewanie, to później tam drugiego może, to później trzeba będzie drugiego zatrudnić tutaj yy, do, do kultywacji, bo przed, przed siewem musiałem tutaj spulchnić moim jelonkiem. O, tutaj już mam gotowe pole, tam to też jest gotowe, bo wcześniej właśnie jelonka trochę przepaliłem i udało się nim jakoś spulchnić tą glebę. Dobra, czekajcie, trzeba ten dyszel złożyć w ten sposób. Yy, no i dobra, można włączać i opuszczać.
A, czekajcie chwilę. Ja zobaczę, jak tam sytuacja łowiec. Uuu, dobra, trzeba będzie... Ej, patrzcie, paleta... Ta na wełnę będzie niedługo pełna. No dobra, to się zobaczy. I trzeba będzie im później trawy dać. Okej, dobra. Dobra, pracownik, jak widać, sporo forsy z konta zabiera. No ale dobra, może starczy tej forsy. No zobaczcie. Dobra, tym silnikiem jak widać się szybko pracuje, bo osiemnaście na godzinę, dziewięć metrów, więc to jest naprawdę fajny silnik. Właśnie. Bo właśnie szybka jest prędkość pracy, bo aż osiemnaście kilometrów na godzinę. To serio jest szybko jak na siew.
Zastanawiałem się, czy nie kupić siewnika marki, o tego marki Lemken, sześć metrów, ale ja zdecydowałem, że chcę kupić już coś większego, bo no ten to za mały jest na moim gospodarstwo i gdybym wcześniej chciał kupić, gdybym wcześniej miał w planach kupowanie siewnika takiego punktowego, no to może bym kupił tamten Lemkena albo tamten Kuhn, bo on też ma sześć. Ale no ja już na tym etapie, dopiero na tym etapie się zdecydowałem na kupno takiego siewnika, więc kupiłem już sobie taki porządniejszy, taki pod moje ciągniki, żeby, żeby był taki spory, żeby tak pasował bardziej na, do moich ciągników. Więc wybrałem sobie ten tutaj marki Kverneland. Taki sobie spory. Dzisiaj pracuję klasem. Może w następnym odcinku. Wcześniej. A, a o, dobra. To w następnym odcinku sobie trochę Fendtem pojeżdżę. Z przyczepą tylko. Dobra, to w następnym odcinku sobie trochę Fendtem pojeżdżę, bo w sumie mało go używam. Znaczy nie, a nie, w sumie w sumie to go używałem do... jak tam owce karmiłem, do tura. Ale dobra. Sobie go jeszcze w następnym odcinku przy, trochę poużywamy tego Fendta. Go sobie po przyczepę podepnę i się... No i będę jeździć, jak będę miał kombajn pełny, zbiornik w nim. Bo w następnym odcinku dzisiaj siewy słonecznika, no to w następnym będą yy, będzie, będą zbiory słonecznika, no żniwa słonecznika. Się zrobi koszenie pierwsze, a później po, po tych, po tym młóceniu tego słonecznika to mam w planach akcję z bawełną. Raczej nie będę chciał robić jej siewu, no bo to będzie wyglądać tak samo praktycznie. No bo to tym, tym siewnikiem się sieje bawełnę, więc to będzie wyglądać praktycznie tak samo jak sianie słonecznika. No tak samo będzie to wyglądać, bo po prostu tym samym siewnikiem się sieje, więc zrobię to, słuchajcie, poza odcinkiem. A w następnym... Yy, a, znaczy i przeskoczę, zrobię poza odcinkiem siew tej bawełny i od razu przeskoczę do, yy, do zbiorów bawełny. Raczej tym kombajnem Case'a. Najpierw, bo jest mniejszy, to na pierwsze zbiory wezmę ten mniejszy kombajn Case'a. Ten mniejszy kombajn, który jest marki Case, bo jest jeszcze taki trochę większy marki John Deere. Ale on jest trochę droższy, więc najpierw wezmę ten tańszy, sobie go pożyczę.
Bo to będzie pierwsze zbiór bawełny, więc no wezmę sobie ten tańszy i posieję na wszystkich moich polach, bo tej bawełny trzeba trochę zebrać, żeby była jedna kostka czy też bela, bo z kombajnu marki Case jest, wychodzi kostka, a z kombajnu marki John Deere wychodzi bela. No więc trzeba trochę poczekać, aż wyjdzie ta bela czy kostka, więc będę musiał na każdym z moich pól posiać, żeby jednak trochę tych kostek było. Chociaż i tak pewnie będą może z trzy albo cztery. Chociaż nie, bo to pole moje to największe jest całkiem spore. To też jest w sumie całkiem spore. Znaczy to jest takie średnie, a tamto małe to... No tam może będzie z dwadzieścia procent z tamtego małego pola. Może troszeczkę więcej. Bo tamto małe pole to tam dużo raczej nie będzie tej bawełny. No ale wiecie, zawsze coś. Zawsze to będzie trochę więcej, więcej, więcej procent. Dodatkowe procenty. Więc posieję na wszystkich polach. No i zobaczymy, ile będę miał tych kostek bawełny. Się zobaczy. No dobra, to dopiero nie w następnym odcinku, tylko w jeszcze następnym. Bo w następnym odcinku, bo tak jak mówiłem, będą żniwa słonecznika. Urządzę sobie żniwa słonecznika. No. Kurczę, forsy już prawie nie mam. Będę musiał, mam nadzieję, że na tym słoneczniku trochę zarobię. To się... Wełna... Kurczę. No nie! Jeszcze trochę musi się tej wełny zbierać. Może ją zepchnę po prostu i poczekam, aż jeszcze raz się te, te miejsce zapełni i wtedy sobie sprzedam. O, wełna. Się zrobi też akcję na odcinku ze sprzedawaniem wełny i zobaczę, ile dostanę za całe tutaj te pełne, za całe dwa pełne obszary. Zobaczę, ile dostanę pieniędzy. Więc no, to, to, to raczej jest dobry pomysł. Dobra, ten pracownik chyba się zatrzymał, bo ja nie mam forsy. A nie, pracuję.
Ja może, czekajcie, może wezmę mały kredyt. Już mam dwadzieścia tysięcy, bo trochę musiałem wypożyczyć, żeby ten siewnik wziąć. Ale żeby się ten siewnik kupić, musiałem wypożyczyć, bo mi tam chyba piętnaście tysięcy brakowało. No dobra, to spoko, ja sprzedam ten słonecznik i się odkuję. Też mam jeszcze dużo pszenicy w silosie, którą, którą posiałem w poprzednim odcinku na tym moim dużym polu i ją poza odcinkiem wymłóciłem. No i teraz czekam, aż będzie po prostu najwyższa cena za nią w skupie i się ją sprzeda. Też się na tym zarobi, plus jeszcze ten słonecznik, więc się odkuję i właśnie jeszcze raczej mnie i jeszcze mi zostanie na wypożyczenie na przykład kombajnu do bawełny. Chociaż nie wiem, czy po tych, po tych żniwach słonecznika, czy sobie tutaj nie posieję na przykład soi, nie zrobię żniw i wtedy sobie po prostu i wtedy sobie po prostu bym jeszcze więcej zarobił i bym sobie na spokojnie wypożyczył ten, ten kombajn, bo jego wypożyczenie to jest całkiem drogie, bo jego kupno to jest serio dużo, no, no i więc wypożyczenie też sporo będzie kosztować, ale dobra, spokojnie. Dobra, ile on tutaj już na... Aha, już skończył.
Okej, słuchajcie, siebie już widzę. Siebie już zakończyłem, teraz tam trzeba będzie poczekać, aż pracownik tam spulchni glebę, no to wiecie, to zrobię sobie tam poza odcinkiem. Tam zatrudnię pracownika, sobie posieję tam właśnie ten słonecznik. Muszę też pojechać uzupełnić ziarno z tego co widzę. No i się zrobi w następnym odcinku żniwa. Okej, ale w tym odcinku to zakończyłem już swoją robotę, no bo właśnie nie mam na razie nic, nie mam spulchnionej gleby, więc nie mam nic co siać na razie, więc w tym odcinku to tyle. Na razie.